No hej, przy mikrofonie Sherlock, czołgowy poradnik, wydanie dwunaste i dziś zajmiemy się przedostatnią maszyną dosyć kontrowersyjnej linii włoskich czołgów ciężkich. W materiale porozmawiamy o zaletach oraz znaczących wadach i jak mają się one do roli, jaką powinien pełnić ten czołg. Ale postaram się też Wam pokazać, że dziewiątotierowe Progetto C pięćdziesiąt Mod sześćdziesiąt sześć nie jest wcale takie znowu złe, jakie malują, i z odrobiną taktycznego zacięcia można tą maszyną zrobić coś wartościowego, mimo że w zasadzie włoski ciężki to tak naprawdę nic szczególnego i jest wiele czołgów o wiele lepszych i praktyczniejszych do grania. I zacznijmy więc od funkcji, jaką mamy pełnić na polu bitwy, bo trzeba przyznać, że kombinacja rzeczy, jaką oferuje maszyna, jest bardzo ciekawa. Przede wszystkim Progetto sześćdziesiąt sześć służy do walki pozycyjnej. Wieżę frontalnie mamy znakomitą, pozbawioną praktycznie weak spotów i garnków. Dodajmy do tego bardzo przyzwoite dziewięć stopni opuszczania lufy i od razu więc widać, że najdogodniejszym dla nas gameplayem jest podejmowanie przeciwników na nierównościach terenu. Najlepiej jeszcze jak to my posiadamy nad oponentem przewagę wysokości i mierzymy na niego z góry, a on na nas od spodu, bo wtedy nasz przedni pancerz rośnie do potwornych wręcz wartości i w takim scenariuszu niewiele jest dział w całej grze, które nawet na pociskach specjalnych będą w stanie nam cokolwiek zrobić. Bo pancerz, gdy nie pokazujemy dolnej płyty, jest największą zaletą tego czołgu, co sprawia, że włoski ciężki, odpowiednio zagrany, jest niemalże nie do ruszenia. Oczywiście nie zawsze będziemy mieli szansę na maksymalne wykorzystanie naszej pozycji, by utrzymać wroga, no ale pancerz Progetto sześćdziesiąt sześć to bardzo silny atut. I sparujemy go sobie od razu z największą wadą tego czołgu, a nawet całej linii technologicznej. I to, co boli najbardziej, to kompletny brak D P M-u. Strzały ładują się astronomicznie długo i nie pomaga zbytnio innowacyjny system autoreloadera, który refunduje część czasu przeładowania pocisku, gdy wystrzelimy przed pełnym przeładowaniem. Jesteśmy na tym nadal oczywiście stratni, ale po prostu nie aż tak bardzo jak na przykład w przypadku włoskich medów. No bo sami powiedzcie, jak wygląda czterysta alfy, co jest raczej przeciętną wartością na tym tierze, który ładuje się czternaście sekund w przypadku pustego klipa, albo ciut ponad dwanaście i jedenaście sekund w przypadku drugiej i pierwszej pestki. Cholernie słabo, prawda? Z załogą i wentą daje nam to dwa tysiące sto obrażeń na minutę na czołgu, który stworzony jest do zatrzymania przeciwników i bezpośredniego konfliktu na pierwszej linii. I pierwsze trzy minuty tego meczu pokazały, jak wykorzystać to, co dobre i jak zanegować to, co złe. I chciałbym zwrócić waszą szczególną uwagę na sposób, w jaki przyjąłem agresję przeciwników, bo nic tutaj nie wydarzyło się przypadkowo. Po pierwsze, widząc, że wróg gra agro, ustawiłem się w taki sposób, by moja gra pozycyjna pozwoliła mi wykorzystać mój pancerz do maksimum. Druga rzecz to zobaczcie, że po każdym strzale nie zapędzałem się od razu na przeciwników, tylko trzymałem swoją pozycję. Strzelałem raz i ładowałem, raz i ładowałem i jest to spowodowane tym, że wiem, że gdybym chybił drugą albo nie daj Boże trzecią pestkę, to w zasadzie przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie, bo nie strzelę nikogo przez najbliższe dziesiątki sekund. I dzięki temu, że nie dopuszczałem, by moje obrażenia się zmarnowały, zagwarantowałem sobie, że nigdy w tym meczu nie nastanie taki moment, w którym będę najsłabszy i przeciwnik będzie w stanie na mnie po prostu wyjechać. Moje działo było w nieustannej gotowości, każdy krok za daleko oponentów mógł być przez to stopniowo karany, a gdy miałem okazję i dużą pewność, wkładałem też drugą pestkę i wracałem do trzymania gardy. Taki styl grania to podstawy podstaw wszystkich czołgów ciężkich, jednak w przypadku Progetto sześćdziesiąt sześć jest to szczególnie zarysowane właśnie z racji długiego przeładowania. Nie możemy po prostu sobie pozwolić na zmarnowanie strzałów, bo każde pudło ujmuje nam siłę, na której powrót będziemy musieli czekać bardzo długo. Chodzi więc o to, aby tak się ustawić, by nasz pancerz pozwolił nam przetrwać czas, w którym ładujemy. Więc tak naprawdę ciężko tym czołgiem się atakuje, bo gdy to my jesteśmy aktywną stroną, nie zawsze będzie można swobodnie sobie ładować, bez ponoszenia za to strat. Grając więc włoskim ciężkim, musimy stworzyć sobie sytuację, w której strzelamy i natychmiast wracamy na dogodną pozycję. Chowamy dolną płytę, zwiększamy dystans i łamiemy nawet linię celowania, po czym znów wychylamy się, by zrobić swoje. I przede wszystkim musimy być z kimś, bo wtedy nie da się na nas tak łatwo wyjechać, a skoro nie można na nas wyjechać, to możemy grać pozycyjnie. A skoro możemy grać pozycyjnie, to nie da się nas w zasadzie ruszyć, bo frontalnie na wzniesieniu jesteśmy praktycznie nieprzebijalni.
Widzicie te zależności, widzicie, skąd ten czołg bierze swoją moc i że jeśli nie gramy nim w ten jeden konkretny, właściwy sposób, to siły nie mamy praktycznie wcale. I dlatego właśnie Progetto sześćdziesiąt sześć jest bardzo trudną maszyną do grania, bo nie posiada praktycznie marginesu błędu. Jesteśmy silni tylko i wyłącznie w konkretnych sytuacjach. Możemy robić rzeczy, ale jeden postawiony źle krok i bottom tier zamiatają nami dosłownie podłogę. I nie ma innego czołgu na tym tierze, który byłby tak bezlitosny dla gracza niż właśnie włoska ciężka dziewiątka. Z tego też tytułu nie polecam tej linii nowym graczom, tym bardziej, że topowa maszyna w tym drzewku jest jedną z najgorszych dziesiątek. W przypadku Proga sześćdziesiąt sześć kolejnym ważnym minusem jest raczej przeciętna penetracja. dwieście czterdzieści dwa na standardowych A P kach, tysiąc siedemdziesiąt pięć Shell Velocity i trzysta trzy na specjalnych hitach i słabiutkie dziewięćset dwa prędkości pocisku. No, mówiąc łagodnie, bardzo średnio, tym bardziej, że na przykład wiele radzieckich czołgów posiada dostęp do hitów z grubo ponad trzysta peny i to już na tierze ósmym. Sprawia to, że jeszcze bardziej musimy cackać się, by każdy strzał był tak pewny, jak to tylko możliwe, ale jak pewnie zauważyliście podczas meczu, celność jest ponownie olbrzymią zaletą. Ale jest to po części spowodowane modułami, bo na maszynie mam założoną wentylację, stabilizator i ulepszone celowanie, więc wszystkie moduły boostują de facto moje działo, bo to celności i mniejszego rozmiaru celownika ten czołg potrzebuje najbardziej, by oddawać najcelniejsze, najbardziej pewne strzały możliwe. Polepszona stabilizacja jest wręcz znakomita, więc możemy zawsze przystanąć na chwilkę i szybko trafić nawet w dalekie cele. Znakomita celność pozwoli nam też pełnić rolę takiego pseudo wsparcia, gdy gramy na przykład na dziesiątki albo do ostrzelania celi na horyzoncie, gdy się relokujemy albo dopiero docieramy na kolejną pozycję, co znacząco wpływa na wachlarz sytuacji, w których możemy być użyteczni. A czołg ciężki, który potrafi być uniwersalny, to bardzo ciekawe i użyteczne narzędzie do grania. Tym bardziej, że jesteśmy zauważalni, zwinni i mobilni jak na czołg ciężki o tak dobrym frontalnym pancerzu. Patrząc jednak na całość, trzeba przyznać, że czołg jest cholernie trudny do grania, ale jest też to przez to wyzwaniem i chyba przez to czołg mi bardzo leży. No może jeszcze pod względem wyglądu. Bardzo ciekawa bryła i wieża Progetto sześćdziesiąt sześć prezentuje się bardzo nowocześnie i bardzo mi się z wyglądu podoba, ale to już moje subiektywne preferencje.
Finalna opinia to to, że czołg potrafi zrobić fajny wynik, ale wymaga to o wiele więcej pracy i myślenia niż w przypadku innych ciężkich maszyn, ale jeśli wasz gameplay prezentuje już fajny poziom, to sami zobaczycie podczas ogrywania tej maszyny, dlaczego można powiedzieć, że linia włoskich ciężkich kończy się właśnie na dziewiątym tierze, na Progetto sześćdziesiąt sześć. No i cóż, w dzisiejszym materiale to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało i dziękuję za Wasze kciuki i komentarze. Ja już uciekam. Powodzenia na randomkach i pa!